Działo się działo. Wczorajszym filmem rozpętałem prawdziwą burzę. Ale to dobrze, ponieważ warto jest rozmawiać. Jestem otwarty na każdą krytykę. Oczywiście te bez wulgaryzmów zostaną na naszym kanale. Natomiast te, które są totalnym betonem, z wulgaryzmami, e, krzyczeniem wręcz, obrażaniem, no niestety, na to pozwolić nie mogę. Dzisiaj temat z filaru numer jeden w odmładzaniu na surowo, czyli odżywianie. Wczoraj był filar numer pięć, czyli nasza sprawność umysłowa. To jak postrzegamy świat, w jaki sposób nas zaprogramowano. A ciebie na jakie jedzenie zaprogramowano? Co dzisiaj zjadasz? Czy jesteś wegetarianinem? No właśnie, bo Bóg przekazał ci, co zjadać. Bóg wyraźnie wskazał, co człowiek ma spożywać. I dopóki nie będziesz tego przestrzegał, dopóty będziesz chory. Dopóki nie zrozumiesz, że albo wszystko, albo nic, no to niestety nie będziesz zbawiony. Bo zostaliśmy tak zaprogramowani, został stworzony taki beton w naszych głowach, że my, my, my nawet nie wiemy, o co my się tak naprawdę sprze- sprzeczamy i kim my tak naprawdę tutaj jesteśmy. Ja domyślałem się, że natrafię na beton, ale nic nie szkodzi. Pierwszy raz zawsze boli, jak to mówią. Wiele osób zarzuciło mi szaleństwo, szarlataństwo, bluźnierstwo wobec Boga. Jak ja mogłem nawet zapytać? Jak ja mogłem nawet zapytać, zamiast bezgranicznie wierzyć w Pismo Święte i wrócić do Kościoła? No właśnie. W jakie Pismo Święte? Czy my mówimy o tej samej księdze? Ale zanim do tego, to pojawiły się setki, jeśli nie tysiące komentarzy i na YouTubie, i na Facebooku. Te, które są przyjemne, a jedynie kłócą się z tym, o co zapytałem na filmie, gdzie był Jezus w wieku od dwunastu do trzydziestu dwóch lat i że dotarłem do treści, które pokazują dwadzieścia lat jego życia i tym chciałem się podzielić. No to takich komentarzy jak od Przemysława Jordzi było wiele. Wspaniały przykład na to, jak przesadna dbałość o zdrowie fizyczne może doprowadzić do uszczerbku na zdrowiu psychicznym. Rozumiesz to? Po co tak bezwstydnie bredzić i opowiadać ludziom bzdury, na które nie ma się cienia dowodów? A przeczytałeś tą Ewangelię, którą pod spodem wkleiłem? Ewangelię Świętych Dwunastu? Czy postarałeś się przeczytać tą księgę?
Bo tam jest wszystko zapisane. A ta księga została odrzucona przez Kościół, za którym podążasz. Wystarczy przeczytać Biblię, żeby wiedzieć na pewno, że cała ta bajka nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. No widzisz, ja akurat to studiuję i możemy trochę na ten temat porozmawiać w kontekście odżywiania. Także dzisiaj będziemy rozmawiać o odżywianiu. Bo widzisz, w tej Biblii, którą, w tej Ewangelii, którą przytoczyłem, którą wkleiłem również pod spodem kilkadziesiąt razy co najmniej, jest zapisane dokładnie, czego uczył Jezus. Jezus był wegetarianinem i uczył, jak nie zabijać zwierząt. To jest bardzo ważne. Jak przeczytasz, to będziesz wiedzieć. A jeśli nie przeczytasz, no to nie będziesz wiedzieć. Możesz się dalej ze mną kłócić. Na szczęście większość osób pisała z podziękowaniem. Niektórzy z was nawet nagrali się do mnie, że się popłakali. Także jestem bardzo wdzięczny za to, że do osób, które już chcą się przebudzić, byłem w stanie po raz kolejny dotrzeć. I między innymi Aneta Brodko pisze: Super Mariusz, ujawniasz kolejne przekłamanie i ukryte prawdy. Tylko ci, którzy poszukają prawdy, ją odnajdą. Wiedza dla nielicznych. Odmładzanie na surowo. Na szczęście wielu. Być może nie dla wszystkich, tak jak powiedzieliśmy wcześniej. Wsadziłem kij w mrowisko, a zresztą Justyna Woś pisze: Mariusz, włożyłeś kij w mrowisko tym filmem, gdzie był Jezus. Pomimo że nie zawsze zgadzam się z tobą, ale dziś dałeś czadu. Bardzo ciekawy film. Justyna jest członkinią, członkiem naszej społeczności Odmładzanie na surowo i tam znalazłem ten komentarz. Wiele faktów, o których wspomniałeś, już czytałam lub oglądałam na N G. Reinkarnacja? Katolicy przecież Kościół w piątym wieku odszedł od reinkarnacji. W wielu przypadkach Kościół zniekształcił wiarę, którą przekazywał nam Bóg. Cóż, Kościół w swojej pysze stał się ważniejszy od Boga. Tak, Mariusz, zgadzam się z tobą, o czym mówisz w tym filmie. Pod spodem komentarz, nie będę mówił, kto to napisał. To się zgadzaj, twój wybór, zachowaj dla siebie, każdy ma swój. Oczywiście, że każdy ma swój, no ale po co atakujesz? Przecież Justyna chciałaś tylko swoim wyborem podzielić. Jeśli ty masz inny, masz prawo to napisać u nas na grupie. Każdy ma prawo do wypowiedzi. Natomiast Kościół nauczył cię atakować, a tego jeszcze nie rozumiesz. I teraz wróćmy do tego, co dzisiaj chciałbym ci powiedzieć, bo tak naprawdę prawdopodobnie w większości się po prostu pisma po- pomyliły. W większości się po prostu pisma pomyliły. Warto by było, abyśmy czytali tą samą księgę, jeśli mamy o niej w ogóle rozmawiać. Czyli jeśli mamy o czymś rozmawiać, to skupmy się na tym konkretnym przykładzie. I do wszystkim, którym, którzy, którym się wydaje, że wiedzą lepiej, uwaga, czy jesteś roślinożernym człowiekiem? Napisz mi w komentarzu, czy jesteś roślinożernym człowiekiem. Czy jednak zjadasz zwierzęta?
Zobaczymy, ile to z nas jest. Kto jest roślinożerny, a kto jest również mięsożerny. Bo nie wiem, czy wiesz, ale według Pisma Świętego, czyli podstaw Kościoła chrześcijańskiego, czyli mamy Pismo Święte, które jest fundamentem Kościoła chrześcijańskiego, mamy, uwaga, informację, w której Pan Bóg dał ludziom rośliny do jedzenia. Czy przestrzegasz prawo boskie zatem? Czy jesteś tylko osobą, która przyszła tutaj powalczyć o to, czego nie rozumiesz? Czy przestrzegasz prawo boskie, czy jednak zjadasz zwierzęta? Bo to jest fundamentalne pytanie. To pytanie powinieneś sobie codziennie zadać, bo jeśli jesteś osobą, która pragnie przestrzegać prawa boskie, no to albo wszystko, albo nic. Nie możesz być wybiórczy, tak jak robi to Kościół. Czy zjadasz jajka? Napisz w komentarzu, czy zjadasz jajka? Przecież to nienarodzone życie. I jest przykazanie, nie zabijaj. Jan Paweł drugi powiedział w jednej ze swoich wypowiedzi, życie ludzkie zaczyna się w łonie matczynym, co każe nam wyciągnąć logiczny wniosek, że także ona jest objęte, one jest obje, ona jest objętym Bożym przykazaniem. Nie zabijaj. Czy to przykazanie dotyczy jedynie człowieka? A czy Pan Bóg dał ci prawo do zabijania innego życia? Przykazanie piąte składa się z dwóch słów. Nie zabijaj. Czy tam jest napisane nie zabijaj ludzi? Zabijaj świnki, ale pieska nie zabijaj? Podziel zwierzęta na te do głaskania i te do zabijania i zjadania? No ale mamy księgę, mamy świętą księgę, Biblię i jest Stary Testament, Biblia hebrajska, Księga Rodzaju. Bardzo ważne. I przypomnę, albo wskażę ci informację. Jest to informacja na temat dzieje, dzieje początków świata i ludzkości. I mamy tam rozdział pierwszy, wers dwudziesty ósmy. I teraz to przytoczę. Po czym Bóg im błogosławił, mówiąc do nich, bądźcie płodni i rozmnażajcie się, abyście zaludnili ziemię i uczynili ją sobie poddaną, abyście panowali nad ptactwem podniebnym, nad rybami morskimi i nad wszystkimi zwierzętami pełzającymi po ziemi.
I rzekł Bóg: oto wam daję wszelką roślinę przynoszącą ziarno po całej ziemi i wszelkie drzewo, którego owoc ma w sobie nasienie, dla was będą one pokarmem. Przeczytam to raz jeszcze. I rzekł Bóg: oto da, wam daję wszelką roślinę przynoszącą ziarno po całej ziemi i wszelkie drzewo, którego owoc ma w sobie nasienie, dla was będą one pokarmem. A dla wszelkiego zwierzęcia polnego i dla wszelkiego ptactwa podniebnego i dla wszystkiego, co się porusza po ziemi i ma w sobie pierwiastek życia, będzie pokarmem wszelka trawa zielona. I tak się stało. I Bóg widział, że wszystko, co uczynił, było bardzo dobre. To jest z Pisma Świętego, który jest fundamentem Kościoła. Czy ty tego prawa przestrzegasz? Dopóki tego prawa nie będziesz przestrzegać, dopóty będziesz chory. Dla ciebie to jest wymysł jakiś, że trzeba rośliny zjadać. Z jednej strony walczysz o Kościół, nie rozumiejąc zupełnie całej tej historii, a z drugiej strony łamiesz prawa, które zostały ci przez Boga przekazane. A zatem według Pisma Świętego, podstaw chrześcijaństwa, Bóg dał ludziom rośliny do jedzenia. Czy ty rośliny zjadasz? Czy zjadasz też zwierzęta? Czy zjadasz jajka, zwierzęta? Przecież ty je zabijasz poprzez to, że je zjadasz. A przykazanie piąte składa się z dwóch słów. Nie zabijaj. Jak można być takim wybiórczym w swojej wierze? I jeszcze przychodzić i kogoś obrażać, kto to studiuje. Nie zabijaj dziecka w łonie matki. O to walczysz. Aborcja zawsze się gotuje w ludziach. Ale czy to tylko oznacza, że nie zabijaj dziecka w łonie matki czy innego człowieka? Czy ogólnie nie zabijaj? Nie zabijaj do jedzenia. Nie zabijaj jajka, bo w jajku jest życie kurczaka. Czyli z jednej strony pragniesz, abym uwierzył, że Jeszua, który zdobył nadprzyrodzone umiejętności przez dwadzieścia lat, podróżując przez świat mądrych ludzi, który faktycznie nauczył się uzdrawiać ludzi, przywracać im wzrok, który był w stanie energią zarządzać, który uczył nas, że my możemy zmartwychwstać, czyli wystarczy, że weźmiemy olej Chrystusowy, podniesiemy do naszej szyszynki, do naszej głowy i osiągniemy świadomość Chrystusową. On tego nauczał. To ty mi mówisz, że ja bluźnię, że ja grzech popełniam, a w tym samym czasie zajadasz kurczaka czy jajecznicę. No o czym my tu mówimy? Nawet odchodząc na chwileczkę od Pisma Świętego. Hipokrates trzy tysiące lat temu powiedział: niech pożywienie będzie lekarstwem, a lekarstwo pożywieniem. Czy ty tego przestrzegasz? Czy ty tego przestrzegasz? Czy na co dzień robisz rzeczy, które ci Pan Bóg zakazał, czyli zjadasz zabite zwierzęta, zamiast zjadać rośliny, a później idziesz do lekarza i się leczysz? Dopóki będziesz się leczyć, zawsze będziesz chory. Dopóki się beton nie rozpuści, nie od razu oczywiście zbudowano Kraków. Ja wiedziałem, że będzie trudno. Dopóty niczego nie zrozumiesz. I dla wszystkich tych, którzy powiedzieli, że nie wierzę w Boga. A skąd ty to możesz wiedzieć? A skąd ty wiesz, w co ja wierzę? A co ty na to, że wierzę w Boga? Ale Boga takiego, który był przed wszystkimi religiami, który to, który to wszystko stworzył. A w międzyczasie powstało co najmniej cztery i pół tysiąca religii, które przekazują nam swoje wyobrażenie Boga. I przestań się ze mną kłócić w komentarzach. Jeśli zastosujesz wszystko, co było w Piśmie Świętym, jeśli to na co dzień stosujesz, jeśli rozumiesz, co tam jest napisane, to wtedy przyjdź i porozmawiajmy. A nie po prostu wypisujesz jakieś bzdury. Jak Jezus mógł przejść z Kairu do Tybetu? Z raptem trzy tysiące kilometrów. Zerknij na mapę. To jest raptem trzy cztery miesiące podróży na piechotę, a na koniu to w dwa miesiące przejedziesz. Zobacz jedwabny szlak. Ocknij się, obudź się, betonie. Bo to jest bardzo przykre, co do mnie piszesz. Robisz z siebie idiotę. Na szczęście tak wielu z was podziękowało mi za ten live. To nie jest koniec podróży. Jeśli chcemy się przebudzić, wyjść z trzy D, wymiaru Matrixa trzy D na poziom pięć D, musimy szyszynkę obudzić.